Jak i gdzie rzetelnie sprawdzić, jak szybko działa nasz internet? Najlepiej zrobić to poza, granica, poza granicami Polski, ponieważ wszystkie sieci e, komórkowe to jest jedna wielka ściema, tak jak w przypadku sądów polskich, tak zwana sitwa. I tak samo jest w przypadku sieci, sieci komórkowych, które już cztery lata temu obiecywały, że pięć G będzie lada moment, a, a tak naprawdę jest tylko cztery lata później w największych miastach i przy autostradach. Wchodzimy na stronę D S L kropka C Z, to jest czeska strona i mamy taki rychlost internetu i tutaj mamy merenie rychlosti. Naciskamy spustit mereni i tak. I od razu pokazuje nam nasze I P. O. I mamy dziesięć osiemdziesiąt, U, piętnaście wyjście i upload dwa pięćdziesiąt, pewnie za chwilę się zmieni. No, mierzymy jeszcze raz. piętnaście na cztery. Z-, jestem przekonany, że teraz już będzie poniżej dziesięciu. No właśnie. T mobile. Stutysięczne miasto w Polsce. Nie chcecie wiedzieć, jak ten internet działa we Włoszech. Nie wiem, czy podpisują jakieś umowy z włoskimi sieciami, ale jest tam tragedia. jeden megabit. pięć na dwa i pół, pięć i pół na dwa i pół. I po raz trzeci ile? siedem? dziewięć, dziesięć. Ale jeszcze pewnie spadnie. dziesięć i pół na trzy. Na osiem. Wow. Tak to wygląda. Merene rychlosti kropka c z. Jest to o wiele hmm, wiarygodniejsza strona dla polskich sieci niż na przykład ten polski Speedmeter czy coś w tym stylu. Pozdrawiam.